Drogi rodzicu, czy pamiętasz, kiedy w okresie wczesnego dzieciństwa musiałeś spędzić prawie dwa tygodnie w domu z powodu bardzo uporczywej i swędzącej wysypki i ogólnie złego samopoczucia? Jeśli nie, na pewno pamiętają o tym twoi rodzice, którzy wówczas bardzo martwili się twoim stanem zdrowia. To była ospa, choroba bardzo uciążliwa i bardzo zakaźna. Ryzyko zakażenia po kontakcie bezpośrednim to praktycznie dziewięćdziesiąt procent. Może zastanawiasz się, czy twoje dziecko musi przechodzić przez to samo. Odpowiedź brzmi nie. Możesz zaszczepić swoje dziecko przeciwko ospie wietrznej. Czy warto szczepić przeciwko ospie wietrznej? Oczywiście. Szczepionka daje ochronę przed zachorowaniem albo, jeśli choroba jednak wystąpi, zapewnia bardzo łagodny przebieg. Ponadto szczepionka chroni, chroni przed powikłaniami, jakimi mogą być nadkażenia bakteryjne, e, objawy neurologiczne, w tym zapalenie móżdżku, które mogą się skończyć niestety wizytą w szpitalu i leczeniem szpitalnym. Ponadto, jeśli Twoje dziecko uczęszcza do żłobka albo klubu malucha, szczepionkę otrzymasz zupełnie za darmo. Obie dawki.